Tu, a jej generacja. Raz na jakiś czas będą tutaj filmiki z ogólnie Brawl Starsa. Jak będzie przerwany dźwięk, to bardzo przepraszam.
Halo? Czy może pan mnie zaprosić?
No jasne. Będziemy grać w, w knockout.
A i siema. Jestem wspólnikiem tak zwanego...
Ogólnie będą live z tego, więc no dobra.
Okej, reklama Primo. A i jestem wspólnikiem typa Ota jej. Kenalatet.
Generacja.
I dajcie dlatego... I zaraz zobaczycie miśka i dajcie dla niego łapkę w górę. Ej, reklama Primo.
Ja.
Ja pierwszy wybrałem.
Zmieniaj.
Ty zmieniaj. Ja mam fajniejszego. Nie, nie, nie.
Musisz.
Dobra, już zmieniam. A, i jestem wspólnikiem. Jestem wspólnikiem. A jej generated.
No mówię to już to X.
Jestem a jej.
A tak w ogóle zbieracie na Lumi?
Ja mam takiego słodkiego Darryla.
To od kiedy tego masz?
Od bardzo dawna. Dobra, ale nie przynudzajmy. Albo przynudzajmy.
Przyciszyłem specjalnie dla was dźwięki i powinno być ok.
Już jestem mistrzem.
E, nie.
Ja będę mistrzem gry. Kurde, ale ja dwóch zabiłem typów.
E, jej generacja. I to jest to.
Jestem jakby co jejką. Ja jestem a jej. Nie mówcie, że nie jestem a jej, bo ja jestem a jej. Bo pomagam a jej.
E, ale przecież a jej nie mogę mieć konta w Brawl Starsie.
Jak nie mogę?
No nie.
No to ja nie jestem a jej.
I tak to mogą ci konto zbanować za to, że botem jesteś.
No ja nie jestem robotem, tylko ja nie jestem a jej.
Więc... Aha, już cię rozumiem.
Jaki startrop? Ty już grałeś dziś.
Aha.
Ja mam bardzo chatki. Ej, zmieniam za tym jacha?
O, i zapraszam tak w ogóle do klubu Gusi.
Gramy dzisiaj trzy nuty.
Ej, co każdą rundę musimy zmienić postać.
Jedna. Dobra, no to ja teraz zagram.
A, i pokażę wam, zostawcie łapkę w górę dla tego skina.
Okej. Nie przynudzaj.
Smutno mi, bo mówi, że przynudzam.
Mam dwanaście procent w ogóle.
Przykre.
I tr-, filmy będą trzy razy dziennie wrzucone. Trzy filmy w jeden dzień.
Trochę długo. Czyli za niedługo robimy nowy film, mam zrozumieć.
Długie filmy to będą te. Będzie jeden długi film i dwa shortsy.
Dobra. A, i dziś już weszły dwa holcy.
Więc możecie sprawdzić, bo już czterysta siedemdziesiąt osób obejrzało.
Może... I jeden subskrybent. Sus...
Twój, dwa subskrybenci sprawdzałem.
A. No to zostawcie suba i lajka. Dobra. Tak.
Mam nadzieję, że sprawiam wam przyjemność tymi filmami. No i ja się chociaż przyznaję, że to jej, bo kojarzycie te takie filmy złe bardzo.
No kojarzycie takie generowane animacje, to to jest takie coś.
Mam nadzieję, że
I właśnie to jest pewnie przez jej, a ja nie istnieję.
istnieje właśnie. O, a to dla was.
A i ja nie mam kanału. Ja tylko należę do kanału, a jej generated.
Proszę.
Okej, na dwadzieścia tysięcy łapek w górę zakładam kanał.
Nie mogę sprawdzać, ile łapek w górę mam.
Jak nie możesz? Możesz. Chodzić na filmik, patrzę w łapki.
To nie hawkę, bo jestem małym twórcą. Ajajajajaj.
Trzy wygrane rundy, to ogólnie trzy.
Dobra, no to ja zagram.
Ej, bo mam...
A tak se zagram. A zagram sobie.
A ja lecę na całość. Ja na całość.
Dobra.
O.
A i mówię na serio, na dwadzieścia tysięcy łapek w górę kanał zakładam.
Nie dobiją tyle.
Za trzy lata tak.
Za trzy tysiące lat. Nie.
Ale ja tyle nie dochyję. Chyba że zabieram mój mózg w komputerze i będę w komputerze chył.
Łapek w górę. Do trzech tysięcy łapek w górę. Ale jak będziemy rozwijać ten kanał, to raczej to to chyjesz.
Ja chcę tylko, żebyśmy byli słynni. A i to nasz wspólny kanał.
I z tego co wiem, a jej generacja,
Nie jest zbyt dobra.
właśnie a jej filmiki są bardzo popularne.
No właśnie ty robi te jej filmiki, jakoś ci to nie sprzyja.
Możecie pisać propozycje na filmy.
Ja bym zaproponował to w pachę. W komentarzach. Ok. I pewnie to przegramy, Molto.
Aha, a to ciekawe.
Ej, Edgar, zostałeś tylko ty.
Co musieliście? No jej.
Ej, kiedy będzie trzeba zrobić live'a, że gramy z widzami.
Dobra, serdecznie was żegnam.